Mam pralkę słychać. No normalne, że pralkę słychać, bo pranie robię. No niestety, jak się w kuchni ma pralkę, to słychać na filmikach. Ja wiem, że to nieprzyjemne jest yy, słuchać takie dźwięki, no ale co zrobić? Po prostu taki układ kuchni, a nie inny. A ja tego wyeliminować, tego hałasu, to niestety nie umiem. Na filmie. Nie wiem, jak się to robi. Jedynie może słuchawki zakładać i wtedy może byłoby mniej słychać. Nie wiem. W każdym razie tutaj jestem w trakcie mycia naczyń po obiedzie. Ja nienawidzę zostawiania naczyń w, w zlewie, a uważam, że ten jeden talerz i tą jedną miskę od, od sałatki, surówki, od mizerii, od w ogóle od, od jarzyny, to można umyć bez zmywarki. Już pomijam to, że ja nie posiadam akurat zmywarki, ale w końcu nie przesadzajmy, jak mamy dwie ręce i dwie nogi. Ale no, no nie powiem nie, tak, zmywarce. Także zmywarki ułatwiają życie, ale nie przesadzajmy, żeby być zupełnym leniem, żeby zupełnego lenia z siebie robić i, i, i wygodnicko i wygodnego. Nie wiem, jak to nazwać. W każdym bądź razie ja jestem nauczona, że ręcznie myję i tyle. Tak robię od lat. I tak jest. Muszę jeszcze raz tą przykrywkę umyć, bo jest niedokładnie umyta. Nie podoba mi się.
Ja jak robię coś na patelni, nawet jak podgrzewam, nie tylko podgrzewam, ale w ogóle robię w patelni, to zawsze przykrywam, żeby nie pryskało na całą kuchnię, bo potem cała kuchnia jest do mycia. A ja nie lubię tego. Mnie to denerwuje takie. Więcej czasu człowiek spędza w kuchni na, na sprzątaniu niż na innych rzeczach. A w tym czasie można yy, naprawdę poświęcić czas na inne jakieś swoje przyjemności. Jak na przykład no inne rzeczy. A tymczasem kończę, bo muszę już lecieć. Lecieć do kąpieli, bo muszę włosy umyć. Bo ja rano, rano do pracy, ja nie mam tyle czasu, żeby się bawić. Naczynia się osuszą w tym czasie. Później je schowam do szafy. To, czego nie potrzebuję. Także tymczasem do następnego razu.